Cześć, witam. 1 września 2019 roku będziemy obchodzić rocznicę, 80. rocznicę wybuchu II wojny światowej. Na półkach ukazały się książki opowiadające o tym, jak przebiegało to ostatnie przedwojenne lato, czym ludzie się zajmowali, o czym myśleli, czy bali się nadchodzącej wojny. Pierwsza z nich to jest książka Wakacje w III Rzeszy. Narodziny faszyzmu oczami zwykłych ludzi, napisane przez Julię Boyd. Najpierw dwa wyjaśnienia. Po pierwsze, Wakacje w III Rzeszy. Autorka opisuje okres nie tylko ostatniego lata, ale 20 lat między rokiem 1919 a 1939, czyli 20 lat między pierwszą a drugą wojną światową, kiedy to Niemcy, jak wiadomo, poniosły klęskę w pierwszej wojnie światowej, no i jak wyglądał ten kraj oczami turystów. Drugie, zwykłych ludzi. Wcale nie byli to zwykli ludzie, bo przywołuję tutaj wspomnienia dyplomatów, studentów, nie wiem, pisarzy, czyli ludzi wybitnych i znających się na rzeczy. Oczywiście są tutaj też wspomnienia zwykłych turystek i oczywiście to są wspomnienia obcokrajowców, albowiem w tej książce przywołuję wspomnienia przede wszystkim Brytyjczyków i Amerykanów, chociaż jest też jeden Japończyk, który zabłąkał się do III Rzeszy w dwudziestoleciu międzywojennym. Książka, autorka widać, że przekopała stosy materiałów, przekopała wiele pamiętników, wspomnień, listów, aby dać nam obraz, jak wyglądały Niemcy w dwudziestoleciu międzywojennym i jak rodził się faszyzm i czy turyści to zauważali. W roku 1919 rząd niemiecki wydał Ministerstwu Turystyki polecenie, aby to Ministerstwo Turystyki, już Wam czytam ten fragment, jakie było główne zadanie Ministerstwa Turystyki. Tak. Pobyt w III Rzeszy miał tak zapaść zagranicznym turystom w pamięć, że po powrocie do domu będą wypowiadać się o niej w samych superlatywach. Dlatego zwabienie ich do Niemiec stało się głównym celem Komitetu Turystyki Rzeszy, powstałego w czerwcu 1933 roku. Instytucja stanęła na wysokości zadania. Tak, można powiedzieć absolutnie, instytucja stanęła na wysokości zadania, ponieważ do Niemiec zaczęły przybywać miliony turystów. Jak już powiedziałam, dominowały w nich dwa kraje, Wielka Brytania i Stany Zjednoczone. Dlaczego przybywali do Niemiec? Z ciekawości.
Przede wszystkim z miłości do kultury niemieckiej, która o dziwo była bardzo silna w tych dwóch krajach, o których powiedziałam, a także z miłości do systemu edukacyjnego, bo okazuje się, że rodzice angielscy uważali system edukacyjny niemiecki za bardzo dobry i tutaj przysyłali swoje dzieci do szkół średnich, internatów, aby właśnie w tym państwie pobierali naukę. Zwykli turyści byli oczarowani Niemcami, a przede wszystkim małymi, uroczymi niemieckimi miasteczkami. Tak patrzyli na te miasteczka. Już wam czytam. Miasteczka lśniły czystością. Od wyszorowanych podłóg pobielone wieżyczki kościołów ujęte w ramy aksamitnej zieleni łąk bądź pól uprawnych, na których mieszkańcy obojga płci sumiennie, lecz bez pośpiechu wykonywali codzienne czynności. Nie sposób pojąć, czym ci prości, łagodni ludzie zasłużyli sobie na reputację najdzikszych i najbrutalniejszych wojowników naszej współczesności. Tak się zastanawiał niejeden z turystów. A więc oczarowanie małymi, uroczymi niemieckimi mieszkańcami. Oczarowanie również ludnością, przede wszystkim młodzieżą niemiecką, która nie zachowywała takich konwenansów jak na przykład w Wielkiej Brytanii. Wszędzie panowała nagość. Młodzież gimnastykowała się, chodziła nago. Berlin stał się centrum wszelkich uciech, uciech hetero i homoseksualnych, a więc turyści przybywali tutaj, aby właśnie tych uciech zażyć. I jeden z nich, jeden z turystów napisał tak. Cudzoziemcy wyszydzali może skostniałą powściągliwość starszego pokolenia, lecz byli przy tym pod wrażeniem nowoczesności Niemiec, której ekscytującym przejawem nie tylko w zaciszu nocnych klubów była nagość. Zdrowy wigor skąpo ubranej młodzieży, napotykanej na prowincji lub opalającej się na basenie w ich krajach był nie do pomyślenia. Widok dwóch młodych par grających w piłkę w lesie opodal Berlina zachwycił pisarkę działaczkę na rzecz praw kobiet Cicely Hamilton. A więc to wszystko fascynowało turystów. Były też przystępne ceny, a więc tutaj przyjeżdżali. No a faszyzm, czy też nazizm, czy widzieli przejawy tego właśnie Nazizmu. Czy widzieli brunatne oddziały kroczące po ulicach i bijące wszystkich, a przede wszystkim Żydów? Czy słuchali przemówień tego małego pana z wąsikiem? Oczywiście, że widzieli, ale zjawisko to w większości lekceważyli. Mówili, że to jest taki pocieszna istota, która nie wiadomo do czego doprowadzi, że należy go lekceważyć, ale ta atmosfera Niemiec się zagęszczała i już nie jeden turysta pisał, że boi się wyjść na ulicę, bo właśnie może zostać pobity, boi się słuchać przede wszystkim przemówień, które są wszechobecne, boi się flag łopoczących na wietrze, boi się, a więc atmosfera strachu dawała się wyczuć. Sprawę żydowską też traktowano tak powierzchownie, żeby nie drażnić przywódcy III Rzeszy. Jest tu bardzo ciekawy rozdział zatytułowany, zaraz wam powiem, Wakacje literackie, czy literackie Niemcy. Mam oczywiście zaznaczone. Tak, wojaże literackie. Wojaże literackie. Do Niemiec przybywali też intelektualiści, między innymi noblista Knut Hamsun, Samuel Beckett i inni przybywali do Niemiec i niektórzy z nich byli zachwyceni filozofią nazistowską. Uważali, że Hitler zaprowadzi wreszcie porządek i będzie tak, jak powinno być. A więc wielu było entuzjastów nazizmu, jak się okazuje. Raczej może nie wśród zwykłych ludzi, ale właśnie wśród intelektualistów, którzy powinni rozumieć niebezpieczeństwo, jakie nadciąga nad Europę, ale jednak tego nie czuli. Wprost przeciwnie, popierali wszelkie dążenia nazistowskich Niemiec. Wybuchła druga wojna światowa i wcale turyści, może było ich mniej, ale przyjeżdżali do Niemiec, traktując no to jako wakacje, <clears throat> chociaż bombardowania już były, brak było, narzekali na brak żywności i brak poczucia bezpieczeństwa i tak dalej. Nacją, która nie cieszyła się miłością w Niemczech, a także wśród Brytyjczyków i Amerykanów, byli Francuzi, którzy od Niemiec żądali wielkich reparacji, natomiast według Brytyjczyków i Amerykanów byli wyniośli i czekali tylko, jakby tutaj turystę oskubać. A więc turyści w Niemczech. Nie jeden z nich spotykał się z następującą sytuacją. Tu jest ona opisana.
Wyobraź sobie, że jest lato 36 roku. Jedziesz na miesiąc miodowy do Niemiec. Nagle podchodzi do ciebie kobieta, która wygląda na Żydówkę. Ściska raz za rękę tykającą nastolatkę w bucie na grubych podeszwach. Zobaczyła nalepkę GB i błaga, żebyś wywiózł jej córkę do Anglii. Co robisz? Odwracasz się ze zgrozą i odchodzisz? Okazujesz współczucie, ale mówisz, że nic nie możesz zrobić? Czy może wywozisz jej córkę w bezpieczne miejsce? No właśnie, co robisz? Z tej książki dowiecie się, jak postąpiła ta właśnie para, którą matka poprosiła o wywiezienie córki. To są Niemcy. A druga książka o polskim lecie 39 roku. Okładka wygląda tak, napisana przez Marcina Wilka, Pokój z widokiem.Lato 1939 roku. Wszyscy znacie co wiersz Gałczyńskiego Westerplatte i tam, a lato było piękne tego roku. Tak, lato było piękne, wyjątkowo gorące, tak jak teraz. Wyjątkowo upalne. Ludzie więc myśleli o wypoczynku, ci, których było na to stać, ponieważ kwatera w jednym z najczęściej odwiedzanych kurortów, czyli w Druskiennikach, kosztowała 15 zł, a kwatera w Zakopanem 50 groszy. A więc różnice były znaczące. Druskienniki, Zaleszczyki, Truskawiec, Gdynia. Oto ośrodki, do których Polacy najczęściej udawali się, żeby odpocząć w 1930 roku. Ci Polacy, których oczywiście na to było stać. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, kogo było stać, jak spędzali to lato, czy czuli grozę nadchodzącej wojny, przeczytajcie koniecznie tę książkę Pokój z widokiem.Lato 1939 roku. Obie książki są naprawdę fascynujące, bo pokazują perspektywę nadchodzącej wojny z Niemiec i z Polski. Obie serdecznie, serdecznie polecam. Dziękuję, do zobaczenia.